Czym byłby cwaniak, gdyby nie był w stanie załatwić gierki, która według internetu ma wyjść dopiero w 2020 roku? Tak jest, udało mi się ogarnąć gierkę, która wydaje mi się być ciekawą i idealną produkcją na mój kanał, czyli What the Golf, który... Halo? Gierko? O, dziękuję. Mamy naszą przygodę, mamy grać w golfa, no ale oczywiście ten golf, sama nazwa wskazuje What the Golf, nie może być tak prosta, więc nauczymy się na początku strzelać. Mam tutaj piękny strzał, prosty, do dziurki, dziękuję, hole, zrobiliśmy tutaj piękny. O! Zaczynają się utrudnienia, mamy grać teraz z kotami, mamy teraz uważać na koty, one też utrudniają, proszę bardzo, udało mi się trafić obok nich. A teraz nagle mamy zagrać w golfa takiego dalszego, czyli musimy huknąć na pałę, a nie! Jednak strzelamy gościem, nie piłeczką, a gościem tym razem, więc strzelamy tym ludzikiem do naszej dziury. Teraz trzeba trafić tą flagę. Trafiony, zatopiony, udało się nam. Teraz mamy kij, mamy piłkę. Czym będę strzelał w takim razie? Czy ja teraz gram kijem po prostu? Tak jest, gramy teraz kijem. Musimy przejść po tych wszelkich mostkach, tylko by dotrzeć do naszego tutaj ukochanego celu. Cyk, trafiony klubem w cel. Oczywiście jak na golfie trzeba pograć. Czy ja będę teraz z domem grał? Okej, przyjechało auto, będę musiał uważać na ten pojazd w takim razie. Tak jest! Muszę uważać na te pojazdy, ponieważ one tutaj robią nam jakiś korek, który powoduje, że pewnie nas zablokują, jeżeli w nich uderzymy. Okej, udało nam się na szczęście przejechać tym domem i wskoczyć idealnie do Home in One. Ogólnie wykorzystam ten moment na pozdrowienia dla Gucia, ponieważ to dzięki niemu na Twitchu zobaczyłem tą gierkę i uznałem, że zamiast oglądać, spróbuję ją zdobyć. I było chyba warto. Więc tutaj mamy chyba wybuchowe beczki, więc wolałbym w nie nie trafić. Koty pomordowałem. Poleciało po prostu w kosmos. Okej, mamy tutaj owocki. Czemu ten level wygląda mi na taki... Chciałem powiedzieć właśnie, taki jakiś za prosty. Zła flaga. Okej, teraz tak. Mamy tutaj dziurę, czyli zgaduję, że tą piłką muszę do tej dziury trafić. Dziura została trafiona, lecimy jakimś tunelem. What? To było dopiero intro całej gierki, to nawet nie była sama gra w sobie, to było po prostu zapowiedź i teraz mamy przynajmniej What the Golf. A patrząc po tym, ile było tam rzeczy, to zgaduję, że może być ciekawie, a mój pies chyba odwala. Czy mam jakiś escape, żeby zrobić pauzę? Mam, więc zaraz się widzimy. Okej, nie musiałem nawet robić przerwy, ponieważ po chwili dosłownie się uspokoił pies. Okej, witaj piłko. Witaj piłko. Jest to coś innego niż witaj piłko. Zgaduję, że muszę pójść... Aha, czyli mamy taką planszę i musimy przechodzić przez levele, coś w tym stylu. Okej, mamy teraz odbijać, otwieramy dalej. Eksperyment. A, i będziemy mieli potem bramki odblokowane tylko w momencie, kiedy zrobimy dane levele. Eksperyment 422, Wholesome Joke. Okej, mamy tutaj Jedynka, tu mamy. Czy ja gram? Ja dołkiem gram, okej, czyli gramy dołkiem, przekopujemy ten dołek do jedynki i mamy hole in one, chociaż no, zastrzeliłem trzy razy, no ale niech będzie, że to jest hole in one. Kurczę, ta gra może być naprawdę ciekawa. Patrząc po tym, jaka jest kreatywna, to mi się podoba. Okej, zaczniemy od dolnej zagadki. Jestem teraz kotem, tu jest pan z hot dogami. Mam nadzieję, że ten pan z hot dogami. Aha, gdybym poleciał przed niego szybciej, to możliwe, że te hot dogi by mnie po prostu rzuciły. A tak tylko kopiemy po prostu kotem do perfected put i mamy zrobiony ten level. Teraz lecimy do drugiego, w którym mamy. Wait, to jest. Wszystkim naraz mam strzelać, czyli muszę strzelić którymkolwiek w takim razie, że czy coś w tym stylu? Zgaduję, że tak ma być. Okej, którykolwiek dotknął, brawo, brawo, zostało trafiony nasz dołek i mamy zaliczony ten level. Lecimy do kolejnego etapu, tutaj sobie puścimy po zakręcie, tutaj omijemy te kwiatuszki i teraz mamy tak, mamy przejście w lewo i w prawo. Muszę zrobić i energię z lewej, i z prawej, żeby kliknąć ten przycisk i wtedy tutaj otworzymy naszą krowę, cokolwiek ona miałaby znaczyć. Więc lecimy sobie pierw w lewo, mamy tutaj naszą pierwszą zagadkę i zobaczymy co. Ok, czyli to jest gramy jakby takim 3D, ale czy mogę w ten sposób strzelić? Mogę w ten sposób strzelić. To był geniusz. Znaczy to było 2D, przepraszam, nie 3D, tylko 2D. Czyli strzelając w ten sposób. What? Na linii teraz jesteśmy, czyli muszę pewnie po odpowiednim momencie kliknąć i wtedy. Tak jest. Spider-Ball puszcza kolejna. Ok, teraz robimy coś takiego. Znowu mamy linę. Nie tutaj, tutaj traf tą liną. I jeżeli dobrze mi się wydaje, jeżeli walnę tutaj liną, dokładnie wygrywamy sobie cliffhangera. Zrobiliśmy nasze trzy zagadki i otworzyliśmy dalsze przejście. Ok, mamy teraz tutaj zrobienia trzy zagadki, żeby otworzyć dojście do tego generatora w tej stronie. Ok, teraz mamy. Wait, teraz jestem jakąś żelką, którą muszę się odbijać i przeskakiwać po ścianach, czyli najpierw, żeby stanąć tu i teraz tu, teraz w tą stronę, tutaj w dół i trafienie stick it do naszego kijka. I nie musiałem zrobić tutaj przynajmniej żadnych trzech leveli, tylko po prostu jeden był i koniec. Ok, teraz jest piłka, która się cały czas odbija i mamy jakby slow-mo w momencie, kiedy się nie odbija, tak? Ok, czyli jeżeli miałbym szczęście, to nawet ona by się tutaj dobrze odbiła, ale na szczęście tak się, znaczy na moje szczęście, na moje nieszczęście tak się nie stało. Ale może teraz się podbija? Nie, nie podbija się wystarczająco. Chociaż ona się chyba coraz rozpędza, raczej nie. Uwaga, trafione, flubber idealne w dziurkę, znaczy nasz kijek. Na szczęście nie trzeba trafić dokładnie do dziurki, tylko wystarczy, że w kijek się trafi w tej grze. Okej, mamy strasznie dużo piłeczek. Czyli muszę trafić najprawdopodobniej którąkolwiek. Czyli tutaj przychodzi ich sporo. Teraz tu. Teraz tam przeskakujemy. I balls został trafiony. Dobrze nie było coś takiego na przykład jak traf 30 z nich, bo wtedy bym się naprawdę troszeczkę nabawił. Okej, czyli mamy włączony tutaj generator. Puszczamy energię. Uuu, tam pokazują nam mniej więcej dalsze etapy.
Puszczamy energię i mamy piłkę. Access denied. No oczywiście, że access denied, ponieważ było zdjęcie, ale poczekajcie, bo widzicie to? To mnie interesuje. Muszę być 4 na koronę, czyli musiałbym, czyli żeby dostać coś specjalnego, zaraz się przekonamy, co to jest. Muszę robić misję jakby specjalną, par. Czyli w 6 skokach mam to zrobić. To jest tak. To jest tak. To jest tak. To jest idealne. Teraz tu. Fail. Kurde, to może być ciężko. Ewentualnie jakbym spróbował w ten sposób zrobić od razu. A, okej, mogę powtórkę zrobić już? Zresetować? Okej, to po prostu trzeba rozstrzelać, wtedy mamy faila. Zobaczymy, czy w ogóle jestem w stanie robić tutaj takie specjalne zadanka. Ewentualnie skoczyć jak najdalej. A znowu jak najdalej. Jak... Okej, to nie było jak najdalej, ale przecież bym skoczył tak. Jakbym spadł tutaj, miałbym idealną sytuację. Cyk! Teraz jak najdalej tam. Jak najdalej tam. Teraz znowu. Idealnie. Mamy dwa strzały, czyli jesteśmy w stanie to w 100% zrobić. Perfect. Okej, pierwsze zadanie zrobiliśmy. A, i teraz dopiero koronę mam zrobić. Czyli to nie jest, że od razu hit the flag. Czyli jest o wiele jeszcze trudniejsze, czyli par nam odblokowuje dopiero dojście do korony i dopiero potem możemy bawić się w... Jak się nazywa? W zdobywanie korony, żeby blokować ten etap. No okej, tutaj zrobiliśmy, czyli jedną koronę już mamy. Zobaczymy, czy nam się to potem w ogóle opłaci, no bo może się okazać, że to się w ogóle nie będzie opłacało, żeby robić, bo na przykład to są jakieś tam bonus, okej. W jednym strzale muszę to zrobić. Cyk! To już nie wyjdzie. To już widzę, że nie wyjdzie. Tu mogę razu sfailować. W drugą stronę walnijmy w takim razie. Cyk! Okej, no to mi nie wyszło tak, jakbym chciał. Ale może jeszcze nie wszystko stracone. Może jeszcze nie wszystko stracone. Teraz chyba się straciło, co? Geniusz, geniusz, po prostu geniusz. Okej, a teraz korona. Każe nam strzelić tylko czerwoną. Pyk! Aha, no ale jak niebieskie będą aż tak miał priorytet, no to odbij się dobrze. Cyk! Pomyślałem o tym, żeby strzelić, jak byłem nad tym. Czyli teraz tak, stało nam czyli teraz będą piłeczki. Teraz piłeczki, parna piłeczka. Nie, znak zapytania to jest. Hit the flag. No. Jeśli dobrze rozumiem, nie mogę sterować piłką, którą już strzeliłem, czyli to nie ma jakby znaczenia. No tak, nie mogę jej kontrolować, czyli jeżeli którakolwiek mi wleci, to czyli mogę puszczać po prostu jak głupi. Wygrałem. Tu nawet nie trzeba było myśleć, po prostu zachowaj się jak głupek. Okej, blue balle są złe, czyli w teorii, jeżeli bym strzelił tak, to by się właśnie odbiło tak, jakbym chciał. Ale to musi teraz wrócić w tamtą stronę. Cyk. Teraz tu.
Cyk. No jak to zrobić? Żeby to... Okej, czerwona przeszła, prawie. Dobra, niebieską wypchnęliśmy. Mamy to. Mamy to! Albo nie mamy. Wolałem jeszcze to dopchać, żeby nie było. Red is in. Mamy trzecią koronę. Pytanie, co będzie w czwartej koronie? Bo musimy zrobić jeszcze tutaj tą koronę stąd, żeby mieć odblokowane tamto miejsce. Więc par. W jednym strzale, okej. Nie powiem problematyczne, dokładnie. Perfect. A tu chyba trzy levele? Nie, tylko jeden level. I teraz hit the flag, ale ja nie widzę, gdzie ona jest. Nie widzę, gdzie ona jest, to jest denerwujące. Tam gdzieś strzel. Tam gdzieś... To strzel? To muszę strzelić? Nie. Wydawało mi się, że to będę miał strzelić, że to niby jest pokazany cel. Tutaj wciągnij się. Tu strzel. Okej, nie chciałem, żeby tak zagięło, ale niech będzie. He, okej. I tu jest nasza flaga. I się dowiemy, co daje nam robienie tych specjalnych etapów, które dają nam te przyciski, coś w tym stylu. Czy lepiej lecieć fabułę, czy lepiej lecieć po te dodatkowe rzeczy? Uwaga! A dodatkową rzeczą będzie... What? Co? Co ja zrobiłem właśnie? Wszedłem do czegoś, czego nie rozumiem? Wyszedłem... Okej, wyszedłem tam, gdzie byliśmy. Czyli chyba tak jak tam, gdzie powinienem wrócić. Czyli to jest jakiś, powiedzmy, zbieranie achievementów, a to jest stage. Ja byłem, tam to był 10. stage. Jeżeli dobrze mi się, gdzieś tam musi być dziesiątka w takim razie, bo ja pewnie nie zauważyłem. Nie ma napisane nigdzie dziesiątki. Ale patrzcie, tutaj mamy dziewiątkę, tak? Czyli możemy w ten sposób przejść do kolejnych stage'ów, ale pewnie jeżeli bym chciał wejść na przykład do dziewiątego, to by mi zablokowało przejście, coś w tym stylu, więc okej, jesteśmy na dziewiątym stage'u, skupmy się na dziewiątym, czyli tam to jest powiedzmy takie bonusowe, niekoniecznie do robienia. Okej, teraz jesteśmy pilotem czy kanapą? Oczywiście, że kanapą. Oczywiście, że kanapą i tą kanapą spadliśmy, więc trzeba tutaj troszeczkę bezpieczniej w ten sposób przesunąć. Pyk. Nie.
Bezpiecznie, by the way. Czy ona musi zatrzymać, żebym w ogóle mógł nią drugi raz rzucić? Couch! Jako ouch, couch, okej, trafione. Lecimy do kolejnego etapu. Teraz mamy tutaj znowu trzy misje do zrobienia. Zaczniemy od dywanu. Czy jesteśmy krzesłem? Okej, myślałem, że będę dywanem, ale na szczęście nie. Po prostu sobie suniemy i przesuwamy się grzecznie w stronę naszego celu. Trafiony Cherry O. Okej. Te teksty tutaj, no, po prostu ciekawe. Okej, jestem wazonem. Czy mogę tym wazonem wszystko? Nie mogę. Nie mogę tym wazonem przeskoczyć, ale jeżeli dobrze mi się wydaje, że jestem bokiem na ziemi, to łatwiej mi jest gdzieś trafić. To była waza. To był wazon, waza, to została zniszczona. Teraz jestem telewizorem, czy... Jestem telewizorem z dekoderem. Nie wiem, po co mi ten dekoder, ale uznajmy, że niech będzie podłączony i niech się ze mną trzyma. Trzymaj się ze mną, stary. Good show. Bardzo good show, bardzo good show. I przechodzimy do etapu dalszego. Tutaj potrzebujemy zrobić tym razem dwie misje. Tam było na początku 1, potem 3, a tu są 1, 2, 3, 2. To bawimy się pudełkiem na piłeczki, które mamy unboxing naszych piłek i wracamy znowu na dywan. Widać, że ten etap troszeczkę się taki dywanowy uwziął. Zgaduję, że teraz jestem paskiem. To mnie zbejtowało, byłem święcie przekonany, że będę znowu człowiekiem. Ale jak widać, gra potrafi zaskakiwać. Nie jest ograniczona do o, to zabawimy się piłką, to zabawimy się kotem, to zabawimy się człowiekiem. Nie, nawet możesz się paskiem do ładowania załadować. Teraz powinno nam to otworzyć, tak? Access granted, czyli możemy przejść z 9. poziomu do... Czyżby to była jakby walka z bossem? Możemy to nazwać walkę z bossem. Show me what you got, czyli muszę trafiać twoje serducha, aby trafiać twoje życie jakby, czyli tutaj musimy przejść w ten sposób. Tu jest znak zapytania, który pewnie by mnie blokował dokładnie, więc nie możemy w niego trafić. Tu mamy jakby pseudo-arkanoida. Tu mamy po prostu serce, które pewnie się jakoś myślałem, że się jakoś rusza, a to po prostu był jakby magnes, który trzymał. Tutaj mamy stop, stop, stop. Oj, nie, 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 żadne stop, stop. Okej, nie trafiłem. A ja bym przez środek poleciał, jak głupi. Oczywiście wystarczyło przez środek i pokonaliśmy, jeżeli dobrze ogarniam, pierwszego bossa z dziewiątej krainy. Jestem cudowny, jestem cudowny. Okej, co ta krowa robi tutaj? Aha, czy ja właśnie zabiłem krowę? O, na szczęście mogłem postawić znowu na nogi. I mamy tutaj eksperyment 462. Przejdzie, chwilę polecę do przodu. Czy będę widział gdzieś ósemkę? Jest ósemka, czyli dobrze powiedziałem, ten start to była jakby dziesiątka, to była dziewiątka i będziemy mieli kolejne etapy z naszą przygodą. Jednakże na tym zakończymy pierwszy odcinek gry What the Golf. Śmiało można powiedzieć, że najprawdopodobniej wyjdzie nam około tego 8-9 odcinków.
W zależności od tego, jak będziemy szybko przechodzić wszystkie levele. Owszem, tutaj zrobiłem troszeczkę też bonusowych tych rzeczy, więc troszeczkę się wydłużyło, więc potem może być szybciej. W każdym razie to ma tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się gierka podoba, bo mnie naprawdę się podoba przez to, jak jest kreatywna, czyli coś, czego mi zawsze brakuje, kreatywności. I mam nadzieję, że u was jest tak samo. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie i dziękuję twórcom za to, że dali mi dostęp do tej gierki wcześniej. Nie są Polakami, więc pewnie mnie nie zrozumieją, a przynajmniej nie wiem, czy są Polakami, ale wydaje mi się, że nie są, więc może, że mnie nie zrozumieją, ale przynajmniej podziękowałem. Ja będę czuł się z tym dobrze. To było tyle. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.